Miejsca na prowadzenie działalności gospodarczej lub jej kontynuowanie, to nie szukają informacji w pierwszej kolejności o podatku. Są to badania zrobione. A interesują się po pierwsze, czy dany teren ma plan zagospodarowania przestrzennego. Po drugie, czy są scalone grunty. Po trzecie, czy doprowadzono do nich media. Po czwarte, doskonały dojazd i odjazd drogami do dróg wojewódzkich, krajowych i międzynarodowych oraz autostrad. I dopiero na szóstym miejscu jest skala i wysokość podatków. Dopiero wtedy. Więc myślę, że tu nie ma co szat rozdzierać. Podatkowiczów nigdy się nie lubiło, nawet w Starym Testamencie też nikt nie lubił podatkowiczów i celników, prawda? Ale te 10 lat, a zobaczmy, ile zostało wykonanych inwestycji, które stoją, służą i mieszkańcy się z tego cieszą. Więc ta symboliczna regulacja, ja to nawet nazywam nie podwyżką, myślę, że nie spowoduje odejście przedsiębiorców, a po prostu uważam, że powinniśmy nawet co roku o te 2 grosze, żeby później znowu przerwy nie było 10 lat i znowu będziemy szukać pieniędzy. A ta malutka regulacja jednak 4 miliony do budżetu naszego na 2016 rok da. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo panu radnemu. O głos prosił radny pan Mariusz Dubiański.
Znamy się, Jacku, już 13 lat, także doskonale wiesz, że jak dotykasz spraw, na których do końca nie znasz się, to riposty dostaniesz.
Ale umiem pieniądze liczyć. Ale umiem pieniądze liczyć.
Znaczy,